20 lutego 2025 to ważny termin dla milionów przedsiębiorców, ponieważ właśnie wtedy osoby wpisane do CEIDG mogą zmienić swoją formę opodatkowania na 2025 rok. A co mamy do wyboru? Po pierwsze, skala podatkowa. Tutaj nie płacimy podatku do kwoty 30 tysięcy złotych dochodu rocznie. Następnie płacimy 12% podatku dla dochodu do 120 tysięcy złotych rocznie, a ten dochód, który przekroczy już 120 tysięcy złotych, opodatkowany jest na 32%. Do tego dochodzi nam jeszcze składka zdrowotna w wysokości 9% od dochodu. Druga opcja to podatek liniowy. Tutaj płacimy 19% podatku od naszego dochodu plus 4,9% składki zdrowotnej. Trzecią opcją jest ryczałt, a tutaj podatek wynosi od 2 do 17% i zależy od tego, co robisz w ramach Twojej działalności gospodarczej. Na przykład jeśli prowadzisz taką działalność związaną z oprogramowaniem, to Twoja stawka ryczałtu to 12%. A jeśli świadczysz usługi reklamowe, stawka ryczałtu wynosi 15%. Podatek płacimy od przychodu, czyli nie możemy go pomniejszyć o koszty prowadzenia firmy, natomiast składka zdrowotna jest podzielona na trzy progi, uzależnione od poziomu Twoich rocznych przychodów z działalności gospodarczej. Jeśli chcesz wiedzieć o wszystkich ważnych rocznych terminach dla przedsiębiorcy, to wpisz sobie ten link w pasek Twojej wyszukiwarki internetowej i tam pobierzesz bezpłatnie kalendarz z rocznymi terminami przedsiębiorcy.